Mówi.
Dzień dobry, Krzysztofie. Krzysztof, u mnie na suficie pojawiły się...
E, dzień dobry, panie redaktorze Jacku.
U mnie na suficie pojawiły się takie szpary.
E, trzeba...
A szpara?
Czym tą szparę trzeba zapchać, Wojtku? Czekaj, bo niech Wojtek powie. Najpierw specjalista, potem podwykonawca.
Szparę trzeba zatykać żądłem.
Ale na suficie?
A u kobiety też ma szparę.
No ale na suficie? To kobieta ma więcej szpar.
A, a, a po prostu na suficie trzeba lepić.
A to czym lepić? W rękę wziąć tego płynu?
Nie, nie płynu, tylko trzeba...
Gipsu?
Ta,
Czy gliny?
szpachla taka jest.
Szpachla, tak?
Tak. Pach, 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 pach.
A potem na biało czym wypryskać?
No, jak się tryska, to łbem się wybiela.
<laughs> Panie Krzysztofie,
E, dzień, dzień dobry e, państwu. E, Jacek, proszę o pytanie.
pojawiły mi się szpary na suficie. A czy szpary? No takie ryski, nie?
Szpara to wiezie jest. <laughs>
Gdzie? Między nogami.
U kobiety.
U, u kobiety.
A u kobiety, no.
Kulturalnie się mówi, po pierwsze.
A, a co, ja coś źle, źle powiedziałem?
Nie.
Kulturalnie.
No kulturalnie, u kobiety.
I powiem tobie, Jacku, że żeby ja to zobaczył sam naocznie, twój ten dom, wtedy lepiej poradziłby. Wiesz, bo u brata byli też szpary i ja porobiłem to.
Porobiłeś u brata szpary?
Tak, ja wyjebałem całe mieszkanie, na glan. I okna wyjebałem stare.
Ale czym to zrobiłeś? To powiedz, czym to zrobiłeś. To, to daj radę innym, którzy mają taki problem i takie cierpienie w życiu.
Najlepszy to jest taki gip, szpachlówka, taka.
Ale trzeba wepchać waty tam? Co trzeba zrobić?
Nic nie trzeba zapychać, nic, ani nic.
Może zapalniczkę?
To jest szpach, szpach, szpachlówka specjalna do e, sufitu.
Ja nie palę, nie mam.
Kupuje się z gipsem, żeby prędko sechło.
To niech przyniesie ci Krzysiek. Nie masz zapalniczki?
Co?
Nie, ja przyniosę sam.
Zapalniczki nie masz?
Nie mam.
A. <clears throat> No i?
I
Zapychasz, tak? Ale palcem czym to zapchać?
nie, bierzesz szpachelkę normalnie. Przepraszam, dajcie telefon. Tak dzwoni. Halo. Słucham. Słucham? Nie słyszę. Mów wyraźnie, człowieku. Co słuchać? Nie słychać? A czemu nie słychać? A, a, a gdzie nie słychać?
Ale ja pana słyszę. Ale ja pana słyszę. Ale ja pana słyszę. Dobra, do widzenia. E, proszę pana, e, panie, panie redaktorze, powiem tak.
Ja nie jestem redaktorem, nie nazywaj mnie tak.
Nazw, nazwali redaktora.
Nie, nie, ja nie chcę być.
I powiem tak. Kupisz, kupisz tą szpachlówkę do sufitu specjalną z gipsem, rozrobisz. Normalnie szpachelce bierzesz, ale trzeba pierwsze oczyścić ten, tą, e, ten, ten otwór e, w suficie, wziąć papier ścierny,
Czyli powiększyć dziurę trzeba. Jakiej gradacji?
e, drobno taki ścierny,
Czyli dwa tysiące? Może być?
e, no różne się bierze się, pierwsza grubym takim papierem się jedziecie, później takim wodnym, ścierny, ściernym i to jest gładkie, musi być na gładź.
Wodnym papierem, tak? Jak pupa.
Co?
Jak pupa.
Przepraszam, proszę.
No tak gładka jak pupa.
No.
No jak u mnie przypuśćmy, bo ja golę. A, a ty nie golisz, to jak u ciebie, jak u...
No.
Nie będę mówił kogo.
Pupę golisz?
Ja, o, jeszcze jutro brwi ogolę. Wszystko ogolę jutro.
O, ja pierdzielę.
I włosy w nosie ogolę.
To nie przychodź do mnie.
I powiem,
<laughs>
i powiem, żarty żartami, ale, ale rozmawiajmy normalnie, jak chcesz, żeby dowiedział się i tak dalej, bo nie będę odpowiadać na pytania.
No to żarty żartami, no.
I, i tą szpachlą później zaszpachlować na noc i ona zaschnie i będzie trzymało jak mur.
Ile będzie trzymało czasu?
No zawsze będzie trzymało, nie odpadnie to już.
A jak tąpnięcie będzie? Trzę- trzęsienie będzie znowu.
Co? Wahania?
No.
To dalej trzeba szpachlować, bo yy, blok jest postawiony na, jak na glinie postawiony, wiesz, nie wybrana pod spodem glina, pod fundamentami i jak stawiali bloki, a tu ja znam teren, a tu ja znam te tereny jak pięć palców swoje, to powiem, proszę Państwa, najlepiej jak większy będzie otwór się robić, to trzeba będzie cegiełki wstawiać, takie cieniutkie są cegiełki, się wstawiać, cegiełeczki, później koniec.
Oni pewnie na tym postawili, na jakimś, na jakimś bagnie. No to tutaj od małego. No ale to chuj da, tak się rozejdzie.
No, troszeczkę da, ale przepraszam, ale mam telefon. Halo.
Wojtku.
No, to widzicie, jak to jest naprawdę.
Jaki ojcze?
Jest dobrze.
Słucham?
Nieraz jest źle.
Ładne auto.
Auto kupiłem i już.
Bardzo ładne.
Jaki tato?
Radio, radio ma. Maryja gra.
Tak.
Ja, ja nie jestem twoim tatą.
O, tato? Syn dzwoni?
Tak to.
Pięć biegów ma.
Pięć biegów ma?
Tak.
Słucham?
Sześć, bo do tyłu jeszcze, czy nie ma do tyłu?
Do tyłu też ma.
No to sześć. <laughs> A kół ile ma?
Cztery.
A, e,
Cztery.
Zapasowe jedne.
po pierwsze, ja nie chodziłem z panem na tyczki, a, a, a po drugie, proszę pana, pan nie chodzi ze mną
Czyli cztery łącznie, tak? No.
No i dobrze jest.
Ale nawet dobre opony, ja patrzyłem.
na tyczki. Proszę pana i proszę pana, e, proszę nie nazywać mnie, mnie na ty.
Jutro nagraj i pokaż ludziom.
No i to nagram.
Zrozumiane?
No, ja nie będę nagrywał, bo to Krzy Krzysiek krzyczy, ja tam nie będę tam
E, dobra, oczywiście, do widzenia.
Może.
dyskutował. No i co dalej z tą dziurą?
No i te cegiełki trzeba wkładać, aż blok normalnie zakończy siadanie na tej glinie, bo ja...
W jaki... A ile czasu będzie taki blok siadał to?
A to będzie wiecznie tak siadać.
To non stop.
Ja, jedno sto.
Czyli robota bez sensu, nie ma co robić. Jebać to. Iść z tym żyć.
Jebać komunę.
No, powiem tak.
Albo zrobić sufit podwyższany.
Do spółdzielni iść, mieszkaniowej, zgłosić.
I co, zgłosić? A, na, a napiszesz mi takie pismo? Pomożesz mi?
Co?
Napiszesz mi takie pismo?
Ty sam napiszesz.
Ja nie umiem.
Umiesz.
A pomożesz mi?
Mhm.
Jak on, jak on pisać nie umie.
Nie, ja nie będę nikomu pomagać, zakończę to.
Ja pisać nie umiem.
Umiesz, umiesz, umiesz.
Nie.
To Wojtek, ty mi napiszesz.
Ja też nie umiem.
Ty nie umiesz?
Nie.
Tak, ty nie umiesz. To kto umie?
A nie wiem.
No, ja umiem.
Ty umiesz.
Tak. Ja wszystko umiem.
No tak.
Tak. Srak.
Na znak.
Na znak?
No.
A skąd ty masz taką czapkę fajną?
E, skąd mam, to mam, ale mam. Nie musisz, nie musisz się dowiedzieć, dowiedzieć. I powiem tak.
Z Mazur.
Jeżeli...
Z Mazur, tak?
E, bez przerwy dzwonię.
Wyłącz ten telefon w cholerę, bo...
I powiem tak, że jak chcesz, to ja e,
Abyś mógł podjechać do mnie i zobaczyć?
jutro tak.
Ocenić, tak?
Tak.
No to dobrze, no to jutro się skontaktuję z tobą i...
Czy swoim samochodem, czy e, brata ciotecznego
Yy,
Twoim samochodem?
samochodem,
Moim samochodem, nie twoim.
e, wiesz, czy twoim samochodem podjedziemy, ale mnie musisz odwieźć z powrotem.
wspólnym, o tak. No to tak jak ty dzisiaj mnie odwieziesz, to ja ciebie jutro odwiozę.
Przepraszam bardzo, ja dzisiaj nie siądę za kierownicę.
A co, a dlaczego? Co to?
To to.
Za dużo mleka? No dobrze.
No, za dużo mleka.
Ja sobie sam zajadę.
I powiem tobie, e, że e, coś chciałem powiedzieć, że jak chcesz, to ci spojrzę i poradzę i tak dalej.
No to tak się umawiamy.
No.
A obiad zrobić? Przygotować, zjesz?
Co?
Obiad zrobić, przygotować, zjesz?
Obiad?
No.
Piwnicy.
No czemu nie?
A ciebie też? Ty przyjdziesz też?
Do piwnicy? Pójdę.
Gdzie do piwnicy? No. Na pokoje zaproszę.
Do piwnicy.
Do piwnicy?
Może.
W piwnicy są szczury. Są u mnie tam, kurde, przy tym. W takiej kratce. No, łażą, piszczą.
No trzeba truć.
Truć, truć. Toż to żywe stworzenie, trzeba dbać o nie. Dokarmiać.
Wyjmij je.
No.
To trzeba dać do, do spółdzielni, powiedzieć, że szczury łażą.
A zobacz, ale zobacz, czy się... Ale nie łażą, bo za kratką, tylko widzę głowy i nosy.
I powiedzieć, że szczury łażą i niech przychodzą i niech trują. Niech zakładają trutki.
No tak, no. Ja to dobrze. To jutro im poradzisz, na obiedzie, dobra?
U ciebie.
No to szumnie, no. Wojtek, ciebie też zapraszam. Będziesz, tak?
Jak zapraszasz, to będę.
No. Tylko jakiś prezent weź.
Wojtek, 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 a gdzie ty masz tą rękę?
No.
Gdzie ty?
Lewą.
<laughs> Rę ręki nie ma.
Tak kurwa spuścił, że nie.
No dobra, to co? Rady dałeś, dziękujemy serdecznie.
Proszę bardzo.
Szpachlować, malować, tryskać. Pozdrawiamy.